Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj mamy na podnośniku Alfa Romeo sto pięćdziesiąt dziewięć z jednym z najlepszych silników na świecie jeden dziewięć J T D M. Cóż się tutaj wydarzyło? Ano już pokazuję. Auto przyjechało z powodu stuków. Stuki były tak duże, że po zdjęciu koła okazało się, że to koło się podzieliło na nie dość, że na dwa, to jeszcze na trzy. Środek oddzielnie, pierścień oddzielnie i wszystko oddzielnie, tak jak tu widać. Guma wypadła. To by nie było problemem, żeby ta guma nie znalazła się tutaj. Tam na rolce troszeczkę jej się odłożyło. I finalnie tutaj. I jeszcze pod paskiem rozrządu. I to, że jest pod, to w niczym nie przeszkadza, ale był też między kołem, co skutkuje nam przestawieniem się rozrządu o dwa ząbki. Bo to powinno być tu, a jest dwa zęby dalej. Silnik oczywiście pracował, raczej nic mu się nie wydarzyło, co będziemy sprawdzać. I jeszcze w oczy się rzuca Picasso, który malował tutaj różnymi kolorami. Na czerwono, na biało. Mamy znaczki czerwone, białe, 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 tu czerwone, na dole czerwone, tu czerwone i białe. To taki chyba polski Picasso, bo barwy narodowe. Zaraz to czyścimy, przekładamy i sprawdzamy.